Siema! Bluzor. Już jest w kolejnym odcinku na tym kanale. Znaczy na streamku, nie? Streamek, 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 streamkami, ale... No jest gites, nie? Gites, gites. Siema! Hmm, czekajcie, już live'a mogę zobaczyć. Ich. Zaraz myślę, że live. No. Siema, blue. Ich. Zaraz myślę, że live. No. Jak ja siema, blue. Ich. Zaraz myślę, że teraz no. Dzień dobry. Muszę zmniejszyć, bo jestem w ogóle jeszcze nieprzygotowany. Teraz no. Dzień dobry. Jezu, co tak głośno? Ja jestem w ogóle jeszcze nieprzygotowany. Teraz. Dobra. A, bo to tu na streamku tak kopy, dobra. No, siema i panie Julian Julian. Dzień doberek, boberek, jak to ja mówię. Słuchaj, ym, nie wiem co tam u ciebie, ale... Yy, znaczy w sumie napisz co tam u ciebie, ja chętnie przeczytam, coś powiem. Yy, dobra, lecimy sobie. Mieczyk Nefertumka siedzi. Pamiętasz mnie? Nie? Tak, pamiętam ciebie, tylko jakby pamiętam twój nick, tylko ciebie tak jak ciebie nie pamiętam tak strasznie, nie? Nie wiem. Powiedzcie, czy głos jest dobrze, czy dźwięk z Minecrafta, czy nie za głośno. Piszcie mi, napiszcie. Jakby ktoś pytał, to jestem w y, V dwa, miodem, nie? Nie będzie całek. Głos git. No i super. Dobra. Yy, dobra, widzowie, jak kogoś się zainteresował, to zapraszam. By the way, pewnie ktoś się mnie spyta, czemu odcinków nie ma. Odcinków nie ma, ponieważ mi się Bambika nie chce robić, nie? Serio, sorki, ale mi się kompletnie nie chce robić filmów na razie. W ogóle mam taką, o Jezu, jestem. W ogóle mam takie coś, że nie, kompletnie nie chcę, nie? Zasiadam do filmów i ja pier... A nie. To jest takie... Muszę, nie wiem, wyjść z tej strefy, że to nie jest praca. O, zabiłem. Pog. Kilofizydy. Nie wiem, kilof... Ej, chcesz kilofizydę? Mogę ci dać, bo mam na Nefertumka kilo. Hej, ja na chwilkę zrobisz D C. Dobra, słuchaj, D C jest już jakby tak naprawdę gotowe i teraz wy chcecie to D C, nie? Bo ono jest gotowe, czeka tylko na upublicznienie.
nie? Dobra, jakiś ziomek w elytrze wlazł. Nie wiem. Chyba go spróbujemy. Kurde. Ja w ogóle tak nie wiem. Dziwnie się dzisiaj czuję. Znaczy może nie, że dziwnie, ale zmęczony jestem, u fryzjera byłem, nie? Kurde. Jo! Dwa totemy na... O kurde! Kto tu dead? Grande Pele. Uuu, napiszmy eleczkę. Napiszmy, o Jezu, napiszmy eleczkę. Tak, please. Julian, Julian pisze. Dobra, no to nie wiem, niedługo... Nie! Kurde, wywaliłem moją klatę. Jestem głupi. Gdzie jest moja klata? Kurwa, wezmę byle jaką. Ale kurde... Szkoda, szkoda. Gdzie to jest moja klatka? Spierdzielaj, ziomek. Jezu, po co on mnie bije? Boże. No nie wiem, nie rozumiem. Gdzie, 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 a weź spierdzielaj. Wow, myślałem. To! Co jest? Ktoś się zbugował. Patrzcie. No nie, jakbym miał siłkę, to ja już bym potem na pewno wbił. Niedługo ogólnie bym... E, dobra, nie. Chciałem sobie... Dobra. E, czekaj, jeszcze raz Julian, Julian, albo ktoś inny na film. To jest, chce, chce ktoś kilo w trzydzieści pięć, bo jak nie, to wyrzucam po prostu. Jak nie, to wyrzucam, bo słaby jestem, nie? Jaki masz timing? Timing mam, ale jakby jaki? Na, że stream? Stream timing, czy jakby reakcji na, na różne rzeczy? Bo chyba chodzi o streama, bo na streamie to mam um, mało opóźnienia, nie? Mało opóźnienia na streamie. O! Ojojojojojojoj. To ile bijesz? Co ile biję? O Jezu, ty myślisz, że ja wiem? Nie wiem. O, szkoda. Nie wiem, stary, nie wiem, co ile bije. Mm. Nie wiem, co ile bije. No, napiszę na M G. Dasz kilof i zydy, to ja Julek na live. Tak. E, e.
Dobra, dam ci na linię P V P, chodź na linię P V P. Jesteś? Gdzieś tutaj? Mm. No chodź, H dwa linia P V P, czekam na ciebie. H dwa. No kurde, Julek, H dwa. H dwa linia P V P. Nie? Bo nie będę ci... Dobra. Dawaj, chodź. O, dobra, to ty. To chodź, chodź. Chodź. Chodź tu. Idziesz? Trzymaj. Trzymaj się. Dobra. Lecimy dalej się, widzowie, bić. Bić. Bitkamy ci. Bitkamy się. Wow! Komuś totem pada, ale nie wiem komu, bo mam włączone public testy. Ale nie wiem, jak włączyć to P V P. Same, same totemy. Bo wiem, jak było, był, kurde, jak wyłączyć. Nie, dobra, ja nie rozumiem. Jakiś dzisiaj niedostępny. Szczerze wam powiem. I w domu, i w, w ogóle jestem niedostępny dzisiaj. Kurde. Dajcie kogoś zabić, żeby coś fajnego dropło. No na streamek. Na streamku. Nie wiem, jak ktoś chce donate dać, to... O, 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 proszę, daj, daj donate. Kurde. Wow! O, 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 dobra, to coś, coś się zbugowałem lekko. Widzowie, coś się zbugowałem lekko. Chcesz kratę trzydzieści siedem? Nie, dziękuję. Dzięki. Dzięki, dzięki. A jak już chcesz mi dać, to weź podleć na strefę B Z, bo tam się wbije nie chcę. No, tak, daj donate. Daj donate w postaci piwa. Of mem. Of mem.
Czekaj, to ty? To ty? Bo ja nie wiem, czy to ty jesteś. Weź, czekaj, jaki ty miałeś nick? Jaki ty miałeś nick? Ty miałeś nick... Tak bije, nie? Nie wiem, czy to ty jesteś. Tak, to byłeś ty, to sorry. Sorry. Sorki, sorki, przepraszam, przepraszam. Dobra, sorry. No i Soi przyszli mieli kill. A nie, to jest A ja go biję. <laughs> Co ja go biję? Wow, Nixon! Nixon! Jakbyśmy Nixona zrobili, to na tym dobrze. Hmm. Ktoś tutaj zadał, czy ja mam strength? Nie, ja nie mam nadal strengtha. Muszę sobie wypić mojego strengthika, bo nikogo strengthem nie za-, bez strengtha znaczy nie zabiję. Ja nigdy nie wiem, jak się mówi, strength czy strength? Zawsze, znaczy nigdy nie wiem po prostu. O man, cud jest, jakie oni mi hity zadawali. Bo... Nie. Mm. Dobra, to muszę chyba pociąć kilka domku. Wow, patrzcie, jakiś wax. Wow. O! O kurde, o kurde. Tego hitboxa wolę tego zrobić, ja go wolę. Muszę odlecieć, odlecieć, odlecieć. Yy, dobra. Co? Dobra. Papa! Kurde, myślałem, że go zgarnę. A, ja, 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 ja. Sprawdzę. Siema Mordini. Siema, siema. Oczywiście pozdrawiam. Nie? Dobra. Uwaga. Czy kogoś uda nam się zabić? Uwaga. Tyle. Obstawiacie, czy kogoś na streamku zabijemy. Ja jestem bardzo ciekawy, czy kogoś zabijemy.
Kurde, nie chcę mi kopsa, dobra. Hi. Dzień dobry, panie Toxical. I papa, panie Toxical. Sprawdzę, czy zejście. Jak życie? Słuchaj, życie bardzo dobrze mi leci. Yy, a to w ogóle ty mi, dobra. Jesteś ty. No, dobrze mi życie mija, nie? A u ciebie? Jak tam ci mija, nie? Uff. No, to co się stało? Szedłem tak po prostu sobie. Nie bo chciał sobie dodać totema. Dobra, tam kto mi? Klata trzydzieści osiem? No. Zgarnął. Zgarnął klata trzydzieści osiem, bo akurat klaty mi brakuje jakiejś dobrej. Mm. Zrobiliśmy go na movement. Jakie i ty Bluzor? Miecz trzydzieści osiem, set trzydzieści siedem oprócz klaty i spodni, bo spodnie mam czterdzieści, a klatę normalnie sobie wyrzucam często, nie? Niechcący przynajmniej. Um, ale zwykle mam seta całego trzydzieści siedem oprócz tych spodni, bo kiedyś dropnąłem z typa spodnie i ciągle mi się zachowują, to jest najlepsze. Tak, coś Timis napisał jeszcze. Nie. Ciekawe w ogóle ile osób ogląda. Wow. Co to? Koło tam. No myślę, że jakiś Tomek nie ucieka. O! O! Jaki kolo? Pedał. Jakiś kolo sobie pedał. U, temu gościowi bania. Banie mu siadło. Czy mu Dobrze, dobrze. Dobra, ten gościu będzie musiał Co? Opylało się mu dawać oklep. No, opylało. Szybki stręki. Ja muszę banie zbić. To jest mój życiowy cel, widzowie. Tak. Bijmy go we dwóch mordę. Mordimy. To niech on nie ucieka. Spoko, to może ucieknie, ale tylko byle nie uciekł, nie? Uff, jak my go zabijemy, będzie super. Mi już nie chodzi o set, bo set y, to już upadnie niedługo. Cały. Co? Proszę, niech mu buty pękną, to już będzie miał dedówę ostrą. Miejmy solo na niego, proszę cię. Ja na razie nie będę czytał czatu, bo muszę się na nim sfokusować. Nie, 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 nie ucieka. Czekajcie. Dobra, dobra, dobra. Mój brat przyszedł, by the way. Tak! Ja go chcę zabić. Nie, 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 nie. Oby totem mi nie padł. Dobra, nie padł totem. Jak mu jeszcze buty nie pękły? Nie kumam tego. On musi mieć jakieś mega mocne buty. Nie, no zabijcie. Ja widzę, że on w ogóle nie chce uciekać. Jemu nie zależy kompletnie. To jest najlepsze. Że mu kompletnie nie zależy. Gońcie go. Wow. Ten Berlinek ma mega mocny miecz. No. Cofnij! Proszę. No cofnij, błagam. No kurde! Kto zabił? Zabił tego frajera. Jakiś Drift Monkey, oczywiście. Jezu, ten drugi jest. Nie lubię tego. Goń go, goń. Wow. A jakby ktoś mógł powiedzieć, jak ustawić, żeby tylko nam particlesy na totemy pękały, to bym był mega wdzięczny. Dobra, pora sprawdzić czat. Czy wiesz, że jak masz mocny lagi, skopiesz... Czekaj, czekaj, czekaj. I zaczniesz spadać i jak wyjdziesz z serwera, lagujesz grę, to możesz poza nożem stawiać bloki, ale nie można. O Jezu, nic nie zrozumiałem. I możesz tam tylko ci ośmiu zabijać. Nie wiem, ale nie będę tego wykorzystywał, ponieważ chcę być fair. Nie? Ponieważ chcę być fair, ponieważ lubię ten serwer. Ym, no i to. Nie?
Kurde, ale widzę, to widzieliście? Jaki odklejony gościu? Właśnie. Pyk, pyk. O! Komu, komu? Lecę do domu. Dobra. No nie! Uuu, przecież to było widać, że ja zabiłem. Marek. Marek, przecież to było widać, że ja zabiłem. Jak chcesz mały prezent, linia. Dobra, ciekawe co to. Mały? Spoko. No, będzie. Jestem przy... Kurde, ktoś mnie walnął. Czyli linia. Yy, o, widzę cię! A nie, jednak cię nie widzę. O, widzę cię! Dobra, siemka, siemka, dobra. Czekaj, yy, weź chodź tam, bo musimy się antylogować znaleźć. Dobra. Czekaj, teraz coś muszę znaleźć jeszcze raz. O, dobra, widzę cię. Idę, lecę za tobą. Lecę za tobą. O, siema. Dobra. Dobra, no, elo. Elo. Tylko uważaj. Uważaj, żebyś nikomu innemu nie rzucił. Wiesz co? Ja to będę tak zgrywał, że ty mi nic nie rzucasz. Czekaj, zobaczę. O, odłamek. To wiesz co? Nie, to jest za cenne. Weź chodź na spawna. E, trade'a mi, e, mi wyślesz, nie? Trade'a mi wyślesz, bo to jest za cenne, bo to jest jakieś sześć miliardów, nie? Ja to sprzedaję za sześć miliardów. Weź chodź może war... bezpieczna strefa, nie? To najlepiej. O, siema. Dobra, wysłałem ci trade'a. Co? Tyle? Nie no, stary. Dziękuję. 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 Dziękuję, dziękuję. Bardzo dzięki. Idę sobie to sprzedać. Ale fajnie, super. Koks. Czekajcie.
Widzowie, ogólnie stopek streama na piętnaście minut, bo muszę iść coś zjeść, narka. Dobra, widzowie, ogólnie sad, bo ten, bo mam pizzę, nie? Pizza przyjechała do mnie i muszę iść, a więc do widzenia, nie? Dzięki Julian Julian yy, za donata i widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, kiedy będzie, sorki, ale no cóż, nie chce mi się po prostu nagrywać. Narko.